Kochani, witajcie, witajcie. Rozpoczynamy cykl, jak widzicie, tytuł na planszy Od przybytku głowa nie boli. Troszeczkę przewrotny tytuł. Chcę mówić rzeczywiście o przybytku. Jeśli nie znasz tego słowa, to wszystko się powoli, powoli będzie wyjaśniać. Specjalnie tak użyłem, troszkę przewrotnie, witajcie, teraz już mnie widzicie, tego polskiego przysłowia. Oczywiście ono nie mówi o przybytku, ale o tym, że jeśli mamy rozsądek, to czasami za wiele nie grozi nam niczym złym. I ja myślę, że za wiele Bożego Słowa, za wiele informacji o Bogu naprawdę nie grozi nam niczym złym. Od tego głowa nie boli. Więc troszeczkę tak żartem, ale też żeby was zainteresować, od przybytku głowa nie boli. Zaczynamy, kochani. 2 dni temu mówiłem już jakiś wstęp o tym, że całe Pismo, że Stary Testament skupia się tak naprawdę na zapowiedzi przyjścia Mesjasza, rozwiązaniu Bożego planu dla człowieka, dla zbawienia człowieka i zapowiada właśnie przyjście Jezusa Chrystusa. To On jest w centrum, to Syn Boży, to Jezus Chrystus, to Mesjasz, On jest w centrum całego Słowa i w centrum naszej wiary. Więc będziemy przyglądać się przybytkowi i jego elementom właśnie głównie z tej perspektywy widzenia w tym dzieła Jezusa Chrystusa, samego dzieła zbawczego, tego, co On uczynił, ale też dzieła w takim rozumieniu tego owocu, które to dzieło przyniosło, więc nas jako wierzących ludzi i Kościoła. Oczywiście nie zajmę się każdym najdrobniejszym szczegółem, choćby dlatego, że brak czasu, ale myślę, że główne elementy omówimy sobie. Chciałbym wam pokazać teraz, to jest replika przybytku zbudowana w Izraelu, w Parku Narodowym Timna. Jeśli kiedykolwiek bylibyście w Izraelu, bardzo, bardzo polecam. Sam park jest piękny, pustynia, takie skały, cudowne kolory, niesamowite, niesamowite miejsce. I tam gdzieś właśnie na tej pustyni, w tym parku zrekonstruowano według Bożego, tego wzorca, który znajdujemy w drugiej Księdze Mojżeszowej, czy w Księdze Eksodus, Księdze Wyjścia, tak? Będę używać pewnie wymiennie tych nazw. Znajdujemy opis tego, jak przybytek miał być zbudowany. I to jest zdjęcie, tam wdrapałem się troszeczkę na górę, żeby z takiej perspektywy z góry zrobić zdjęcie. Polecam wam to miejsce bardzo i będę więcej zdjęć pokazywać, kiedy będę opowiadać o poszczególnych elementach. To właśnie będą zdjęcia z tej repliki przybytku. Okej, więc przybytek.
Inaczej mówiąc, jeśli nie spotkałeś nigdy wcześniej tego słowa przybytek w takim kontekście, w takim znaczeniu biblijnym, to jest po prostu świątynia. Świątynia, która dzisiaj jest rozumiana troszeczkę inaczej, ale o tym może za chwilę. Żeby zlokalizować w czasie ten moment budowania przybytku, musimy bardzo krótko przejść przez historię człowieka i jego relacji z Bogiem. A więc to wszystko wiemy, zaczyna się w ogrodzie Eden, w niezwykłym, cudownym miejscu, w rozkoszy, w ogrodzie rozkoszy, a to była przede wszystkim rozkosz relacji i rozkosz relacji z Bogiem. Człowiek zaprzyjaźniony z Bogiem, człowiek zaprzyjaźniony ze swoim Stwórcą, w niezwykłej harmonii z przyrodą, niezwykłej harmonii też między sobą, więc te relacje międzyludzkie były też wszystko cudownie, aż przychodzi krach tego, upadek, konsekwencje, które ponosimy do dzisiaj, kiedy pierwsi ludzie zwiedzeni przez szatana próbują stać się jak Bóg, próbują być niezależni od Boga. Bóg kocha swoje stworzenie, więc nieustannie próbuje się do niego zbliżyć, próbuje przyciągnąć człowieka do siebie i właściwie od początku już mówi o planie zbawienia. W tym momencie, kiedy Adam i Ewa upadają, mamy takie słowa w pierwszej księdze Mojżeszowej, w księdze Rodzaju, w księdze Genesis, mamy takie słowa: ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. To jest 3 rozdział, 14 werset. Tak od razu dygresja, że tych wersetów troszkę będzie dzisiaj i na kolejnych spotkaniach, kiedy będę mówić o przybytku, więc postaram się je umieszczać w komentarzach, gdybyście chcieli sobie sprawdzić, przeczytać sami. A najlepiej jak masz ze sobą kajecik i możesz je sobie zapisać i od razu zobaczyć je albo otworzyć po prostu Biblię ze mną teraz i czytać je. A więc Bóg od początku ma plan zbawienia. On mówi, przyjdzie z twojego potomstwa człowiek. I my wiemy, że tym człowiekiem był doskonały człowiek, doskonały drugi, ostatni Adam, Syn Boży, Jezus Chrystus, który był w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. On przychodzi jako potomstwo kobiety, żeby zmiażdżyć głowę tego, który doprowadził człowieka do upadku. A więc ludzie odchodzą od Bożych dróg, odchodzimy od Bożych dróg i odchodzimy na własną szkodę. Jest w nas to takie, powiedziałbym, samobójcze wołanie. Chcę być niezależny od Boga. Chcemy robić życie po swojemu. Wydaje nam się, że będziemy to robić lepiej. Budujemy sobie własny świat, który tak naprawdę nie wygląda ciągle najlepiej. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że wszystko jest złe, dlatego że Bóg stworzył nas na swój obraz, On dał nam zdolność tworzenia, jesteśmy kreatywni, jesteśmy mądrzy, więc wiele rzeczy pięknie zrobiliśmy, ale wiele rzeczy popsuliśmy i psujemy i to widać w wielu obszarach naszego życia, w moralności, w relacjach rodzinnych, w małżeństwach, to widać w ekonomii, to widać w przyrodzie, wielu, wiele rzeczy, których dzisiaj jako ludzie musimy się wstydzić i konsekwencje ich ponosić i nie wydaje się, Że ten świat jest lepszy, a nawet mamy wrażenie, że jest w jakimś sensie coraz gorzej. Standardy, które Bóg ustanowił, one nie miały być dla nas ciężarem. One regulują nasze życie, czyniąc je tak naprawdę wartościowym. A więc od momentu upadku Bóg próbuje przyciągnąć człowieka do siebie i mamy różne historie, mamy Noego, nie chcę o tym wszystkim opowiadać, aż w końcu Bóg ma niezwykły, genialny plan, objawia go człowiekowi. Bóg potrzebuje naród. Bóg potrzebuje ludzi, którzy przechowają prawdę o Nim przez wieki dla całego świata, dla wszystkich narodów. Po to, że kiedy przyjdzie Mesjasz, kiedy przyjdzie Zbawiciel, ludzie go rozpoznają jako takiego i będą mogli w niego uwierzyć. Więc On wybiera Abrahama. My oczywiście powtarzamy, i to są słowa Starego Testamentu, że Bóg wybrał Izraela, że Bóg wybrał naród, ale tak naprawdę On nie tylko wybrał, dlatego że nic w nich szczególnego nie było, ale On sobie stworzył naród. On bierze Abrahama, jednego człowieka, od którego wywodzi całą linię rodzin narodu, który ma przechować prawdę o Bogu. Jesteśmy wdzięczni bardzo. Jesteśmy wdzięczni bardzo Żydom. To było ich zadanie i to nadal jest ich zadanie, przechowywać prawdę o Bogu. To jest niezwykle. Nie chcę o tym mówić, to nie jest czas, ale pomyślcie, jak niezwykły plan Bóg miał. Pośród wszystkich narodów, pośród wszystkich plemion ziemi wybiera jeden, który ma trzymać, ma pamiętać prawdę o nim i przekazywać ją dla wszystkich narodów. Wiemy, jaka jest historia. Józef, jeden z przodków tego narodu, trafia do Egiptu. Tam ten naród tak naprawdę się rodzi w niewoli, powiększa się i w końcu jest ciemiężony niewolniczą pracą. Bóg powołuje Mojżesza, żeby wyprowadził Izraela z Egiptu i zaprowadził ich do Kanaanu, do ziemi, którą Bóg dla nich przygotował, do ziemi, którą Bóg im już obiecał, kiedy rozmawiał z Abrahamem. I teraz, tak jak mówiliśmy 2 dni temu, że całe Słowo Boże skupione na Chrystusie jest cieniem przyszłych rzeczy, tak ta historia wyprowadzenia Izraela z niewoli egipskiej jest też obrazem naszego życia. Więc tak długo, dopóki nie uwierzysz realnie w Jezusa, dopóki nie zaprosisz Go do swojego życia, żyjesz w niewoli, w niewoli grzechu. Bóg chce ciebie wyprowadzić z tej niewoli i zaprowadzić cię do obiecanej ziemi, do swojego królestwa, do duchowej ziemi. Więc wszędzie widzimy obraz tego, co Bóg chce robić dla człowieka dzisiaj. A więc oni są na tej pustyni, mija bardzo krótki czas wędrówki, dochodzą do góry i Mojżesz przez Boga jest wezwany, żeby stanąć na górze, żeby spotkać się z Bogiem i żeby odebrać wszystkie najważniejsze rzeczy, które wszystkie postanowienia dotyczące przymierza, jakie Bóg chce zawrzeć ze swoim ludem. A więc mamy tam niezwykłe zjawiska, mamy obłok, mamy ogień, mamy trzęsienie się tej góry i te wszystkie inne rzeczy. Pozwólcie, że przeczytam druga Księga Mojżeszowa, czyli Księga Wyjścia, 19 rozdział, 16 werset. A trzeciego dnia, z nastaniem poranka, rozległy się grzmoty i błyskawice, a nad górą zawisł gęsty obłok. Dał się też słyszeć tak doniosły głos rogu, że aż lud, który był w obozie, zadrżał. I nie będę opisywać tego tak bardzo, ale chcę zwrócić waszą uwagę na jeden drobny szczegół. Był głośny głos, doniosły głos rogu, doniosły głos szofaru, doniosły głos Bożej trąby. Być może Bóg rozkazał zatrąbić któremuś z aniołów i ten głos Bożej trąby powodował, że ludzie mieli ciarki na plecach i byli przerażeni. Słowo Boże mówi, że taki głos Bożej trąby zabrzmi raz jeszcze. Oczywiście Pan Bóg później mówił i to do dzisiaj Żydzi robią, a więc mają swoje szofary i odtrąbują właściwe święta i spotkania z Bogiem i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważny, bardzo ważny rytuał, ale jeszcze raz kiedyś w historii, w przyszłości zabrzmi głos Bożej trąby. Posłuchajcie, apostoł Paweł o tym mówi w dwóch miejscach. Najpierw pierwszy list do Tesaloniczan, 4 rozdział, od 16 wiersza. Gdyż sam Pan zstąpi z nieba z wyraźnym rozkazem, przy wtórze głosu archanioła i przy dźwiękach trąby, w którą Bóg każe zadąć. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu razem z nimi, zostaniemy porwani w obłokach w powietrze na spotkanie Pana i tak już na zawsze z Nim pozostaniemy. Tymi słowy dodawajcie sobie otuchy. Jakie niezwykłe rzeczy czekają Boży lud. Jeżeli dożyjemy tego momentu, to będzie taka sytuacja, że Bóg na jego rozkaz zabrzmi znowu odgłos Bożej trąby i wtedy powróci Pan Jezus na ziemię. W drugim miejscu w liście do Koryntian, 15 rozdziale, w pierwszym liście apostoł Paweł w 51 wierszu mówi coś takiego: oto oznajmiam wam tajemnicę. Nie wszyscy zaśniemy, czyli nie wszyscy umrzemy, to była ich nadzieja, ale wszyscy zostaniemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na dźwięk trąby ostatecznej. Trąba zabrzmi i umarli powstaną jako niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. Zabrzmi głos Bożej trąby jeszcze raz, ale to będzie głos trąby ostatecznej. My żyjemy teraz w czasie, który nazywamy, Słowo Boże nazywa czasem łaski, dniem zbawienia, czasem tego, jak mówiłem w niedzielę, okienka transferowego, gdzie wymieniamy, gdzie możemy wymienić nasze życie, gdzie możemy dokonać takiej transakcji, oddać nasze życie Jezusowi i przyjąć Jego życie, które jest wieczne do naszego życia. Przebaczenie grzechów, uwolnienie od konsekwencji tego, co zrobili Adam i Ewa.
Głos Bożej trąby skończy ten okres. Wracamy do drugiej Księgi Mojżeszowej, 25 rozdział. Kiedy Mojżesz jest już na górze, Bóg zaczyna z nim rozmawiać i mówi do niego takie słowa. Niech mi zbudują święte miejsce, w którym mógłbym zamieszkać pośród nich. Niech to uczynią dokładnie według wzorów zarówno przybytku, jak i wszystkich jego sprzętów, które sam ci pokażę. A więc Bóg mówi, chcę, żebyście zbudowali mi święte miejsce. Mikdasz po hebrajsku, miejsce ukryte, miejsce sekretne, oddzielone od wszystkiego, sanktuarium, oddzielone, święty znaczy oddzielony. Bóg chce zamieszkać pośród swojego ludu, ale On nie może mieć społeczności, On nie może mieć relacji, On nie może dotykać się niczego, co jest grzeszne, co nie jest czyste. Inne nazwy tego miejsca. Czytamy tutaj w 9 wersecie, niech uczynią przybytek i wszystkie rzeczy według planu, a więc hebrajskie myszkan oznacza miejsce przebywania. To jest właśnie to, co tłumaczone jest w naszych Bibliach jako przybytek, a więc Bóg chce przebywać pośród swojego ludu. I dalej to też jest namiot zgromadzenia. Ohel Moad, a więc znowu hebrajskie słowa, które mówią o tym, czym ten namiot, czym ten przybytek, czym ta świątynia miała być. I właśnie gdybyśmy współcześnie jakieś słowo próbowali znaleźć, to tak byśmy powiedzieli, że to świątynia. My niezbyt dobrze rozumiemy to słowo dzisiaj, dlatego że kojarzymy świątynię z budynkiem, nazywamy go kościołem. Jeżeli jesteś choć troszkę czytelnikiem Słowa Bożego i rozumiesz, czym jest Kościół, co Bóg mówi o Kościele, to wiesz o tym, że budynek to nie jest Kościół. Myśmy takiego pojęcia zaczęli używać w pewnym momencie, ale Kościół to są ludzie, którzy oddali swoje życie Jezusowi, którzy wierzą w Niego. A więc Kościół potrzebuje budynku. My jako Kościół spotykamy się w budynku i budynek nam to umożliwia, ale Kościołem są wszyscy ci, którzy wierzą w Pana Jezusa Chrystusa. W tym przybytku od razu też widać ogromną różnicę między świątyniami ówczesnych bóstw, które budowano, by składać im ofiary, by czcić. I oczywiście tutaj też są ofiary, tutaj też będzie oddawana cześć Bogu, tutaj też będzie się działo uwielbienie, ale jest różnica. Nie ma żadnego posągu. Znaczy są różne elementy, o które będziemy mówić, ale nie ma żadnego posągu, który byłby obrazem Boga. Nie ma niczego, co reprezentowałoby Boga w postaci jakiejś rzeźby czy obrazu. I to jest zgodne z tym, co Bóg mówił do Mojżesza chwilę wcześniej. Nie będziesz sobie czynić żadnej rzeźbionej podobizny, czegokolwiek, co jest w niebie, na ziemi i tak dalej. Nie będziesz się im kłaniał.
Dlatego, że Bóg nie chce mieć z nami relacji, kontaktu przez jakieś media. On chce mieć z tobą kontakt bezpośredni. Bóg też nie chce, żebyśmy próbowali ograniczać Go do jakiejś formy, dlatego że On jest wszechmogący, potężny i nikt nie może odzwierciedlić w żaden sposób Jego obrazu. Próbujemy to opisać. Pismo Święte opisuje nam to takimi słowami, żebyśmy próbowali to choć trochę pojąć, ale tak naprawdę dopiero kiedy zobaczymy Go twarzą w twarz, okaże się, jaki On naprawdę, naprawdę jest. A więc zobaczcie, ten 8 werset mówi: zróbcie mi święte miejsce, bo ja chcę zamieszkać. Bóg chce tam zamieszkać. I to jest największy, najważniejszy sens przybytku. Bóg chce mieszkać pośród swojego ludu. On nie chce być tylko w świadomości ludzi, gdzieś w głowie, ale On chce objawiać swoją obecność, dawać widoczne zapewnienie, że jest pośród nich. I w pewnym sensie, właśnie w tym momencie zaczyna się nowa historia Bożej, trwałej obecności pośród swojego ludu. Ta historia rozwija się. Namiot zgromadzenia, przybytek jest dany na jakiś czas. Jest dany właściwie na czas wędrówki po pustyni. I kilkaset lat później czytamy o tym, w X wieku przed naszą erą Salomon buduje świątynię dla Boga w Jerozolimie, na górze Moria. Później ta świątynia ma swoją historię, burzona, odbudowywana, aż w końcu widzimy ją w Ewangeliach jako świątynię Heroda, odbudowaną, potężną, wielką świątynię. I wtedy właśnie gdzieś tam w bramach tej świątyni, w murach tej świątyni spotykamy Mesjasza, który, zobaczcie, co mówi. Ewangelia Jana, 2 rozdział od 18 wiersza. Wtedy Żydzi zwrócili się do Niego. To było w tym momencie, kiedy Pan Jezus, powiem tak młodzieżowym językiem, wparował tam do świątyni i rozgonił tych wszystkich kupców. I Żydzi zwrócili się do Niego, jakim znakiem uzasadnisz ten swój czyn? Jezus odpowiedział, zbóżcie tę świątynię, a ja wzniosę ją w 3 dni. Żydzi na to, 46 lat budowano tę świątynię, a ty wzniesiesz ją w 3 dni? Jednak mówiąc o świątyni, Jezus miał na myśli swoje ciało. A więc zobaczcie, dzieje się coś niezwykłego. Pan Jezus mówi, zobaczcie to, co mówiliśmy 2 dni temu, że te wszystkie rzeczy, które były w Starym Przymierzu, one były tylko cieniem, a kiedy przychodzi rzeczywistość, my już nie potrzebujemy cienia. Rzeczywistością jest Chrystus. Teraz Bóg mieszka pośród swojego ludu przez swojego Syna, przez Jezusa Chrystusa. I dlatego Pan Jezus mówi, ta świątynia już nie ma takiego znaczenia, dlatego że wszystkie te ofiary, które tam składacie, one już nie będą miały mocy, ponieważ ja oddaję swoje życie za ofiarę, zostanę zamknięty w grobie na 3 dni i kiedy powstanę, to już będę pośród swojego ludu obecny. Bóg jest obecny przez Jezusa Chrystusa. Apostoł Paweł w liście do Koryntian Pamiętajcie, przybytek to jest miejsce Bożej obecności, to jest miejsce Bożego zamieszkania. I teraz apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, 6 rozdział, 19 i 20 werset mówi, czy nie wiecie, że wasze ciało jest przybytkiem Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, oraz że już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. A więc apostoł Paweł mówi teraz, świątynią jesteś ty, pod jednym warunkiem, <laughs> że zaprosiłeś tam świętego Boga, że On mieszka w tobie. Ale jeżeli to zrobiłeś, to jesteś świątynią Boga. To ty jesteś przybytkiem. Ty jesteś tym sanktuarium, w którym Pan Bóg teraz zamieszkuje. I teraz życie każdego z nas składa się na kolejną świątynię, jaką jest Kościół. W trzecim rozdziale tego samego listu, 16 werset, apostoł Paweł mówi, czy nie wiecie, że jesteście przybytkiem Boga i że Duch Boży mieszka w was? A więc zobaczcie na historię świątyni, historię zamieszkiwania Boga pośród ludu. A więc mamy przybytek, potem po kilkuset latach mamy świątynię, jedną, drugą, trzecią, ona burzona, odbudowywana i w końcu przychodzi Mesjasz. I mówi, to wszystko to były tylko cienie. Teraz prawdziwie Bóg zamieszkuje już nie tylko pośród was, ale zamieszkuje w was. Jesteśmy świątynią. Każdy z nas osobiście, każdy z nas oddzielnie i razem jako Kościół. Drugi list do Koryntian, 6 rozdział, 16 werset, Paweł mówi, jaka zgoda między przybytkiem Boga a bóstwami? My przecież jesteśmy przybytkiem żywego Boga, zgodnie z Jego słowami. Zamieszkam z nimi i będę się wśród nich przechadzał, będę ich Bogiem, a oni moim ludem. Jest dalszy ciąg tej świątyni, jest dalszy ciąg w przybytku. Dlatego, że Słowo Boże mówi, że Jezus wchodzi ze swoją ofiarą. Będziemy o tym mówić, kiedy będziemy mówić o ołtarzach, kiedy będziemy mówić o składaniu ofiar w świątyni. Jezus wchodzi do przybytku, który jest w niebie, jako arcykapłan, żeby tam przelać, czy oznajmić, czy pokazać, że On przelał swoją krew na ziemi za nasze życie. I w końcu cała historia Bożej obecności pośród ludzi, cała historia Bożej świątyni, cała historia przybytku kończy się w objawieniu świętego Jana, w Apokalipsie, w 21 rozdziale, 22, 23 werset, kiedy Jan widzi to miasto, święte miasto, niebiańskie miasto zstępujące z nieba na ziemię i mówi coś takiego: nie widziałem w nim przybytku. Nie było w nim świątyni. Nie widziałem w nim przybytku, dlatego że Pan Bóg Wszechmogący jest jego przybytkiem oraz baranek. Miasto nie potrzebuje też słońca ani księżyca, by mu świeciły, oświetla je chwała Boga, a jego lampą baranek. To jest sens przybytku. Bóg chce mieszkać pośród swojego ludu.
A więc przybytek to miejsce przebywania Boga. Ten starotestamentowy dla nas to cień rzeczy przyszłych. Cień odzwierciedlający rzeczywistość, a rzeczywistością jest Chrystus. I to jest ważne pytanie dla ciebie. Czy jesteś świątynią Boga? Czy jesteś Bożym przybytkiem? Czy pozwoliłeś, żeby On zamieszkał w tobie? Jeśli nie, możesz to zrobić w prostej modlitwie. Jeśli czujesz, że to jest ważne, jeśli wierzysz w to, że Jezus może być twoim Zbawicielem, zaproś Go do swojego życia. W prostej modlitwie powiedz: Panie Jezu, potrzebuję Ciebie. Dziękuję, że umarłeś za moje grzechy. Przyjmuję Ciebie i chcę, żebyś był moim Panem. Prosta modlitwa, szczera z serca może przemienić twoje życie i staniesz się świątynią Ducha Świętego, staniesz się świątynią Boga. Nie ma innego sposobu na to. A jeżeli narodziłeś się na nowo, jeżeli dałeś swoje życie Jezusowi, musisz wiedzieć, że jesteś świątynią Bożą. Bóg mieszka w tobie i cała Jego moc, cała Jego pełnia, która może przemienić twoje życie, jest już w tobie. Czy jesteś świątynią? Czy wierzysz w to? Będę kończyć tak dzisiaj jeszcze ogólnie, a więc jeszcze raz pokażę tę replikę przybytku. Miejsce przebywania Boga. I dzisiaj my, każdy z nas może stać się świątynią Boga i Jego Ducha. Mam dla was jeszcze dwie informacje. Najpierw pozdrowienia z grupy, która wczoraj się odbyła, więc codziennie mamy spotkania mniejszych grup, ponieważ nie możemy spotkać się razem, więc spotykamy się w różnych grupach. Jeżeli nie masz jeszcze swojego miejsca, ja już za chwilę wrzucam planszę, a ona jest tutaj, więc jest numer telefonu i pozdrowienia i krótkie, krótkie informacje z grupy, która odbyła się wczoraj. Jeśli nie masz swojego miejsca, zgłoś się do mnie, znajdziemy dla ciebie. Tak jak mówię, spotykamy się codziennie. To była akurat najmniejsza grupa, zwykle to jest kilkanaście osób, więc zaczęliśmy od ubiegłego czwartku, mija tydzień. Większość kościoła już spotkała się w tych grupach. Mamy je codziennie, prawie codziennie. Daj znać, gdybyś chciał być razem z nami.
Jeszcze Darka nagra i...
Słuchajcie, teraz nagrywaliśmy film, którego nie ma, bo się nie nagrał, ale pozdrawiamy was z naszej grupy w środę. Tutaj jesteśmy wszyscy. Wszyscy mówili fajne rzeczy, na przykład powiedziała
Że fajnie jest słuchać Słowa Bożego, bo codziennie można przeżywać go na nowo i wzmacniać swoje relacje z Bogiem.
Amen. I fajnie jest głosić Ewangelię codziennie.
Tak, żeby ludziom mówić nawet po 3 zdania, że Jezus jest twoim przyjacielem, że może zostać twoim przyjacielem, że może ci pomóc. I trzeba po prostu, gdzie tylko jest możliwość, to mówić o Jezusie i świadczyć swoim życiem przede wszystkim
I nie trzeba się bać.
Nie trzeba się bać. Pan Jezus w historii
Dobry jest, nie?
na łodzi powiedział coś takiego, żeby właśnie się nie bać i żeby strach ich nie ograniczał, bo strach paraliżuje ludzi.
No, dobry jest, nie?
A ja bym chciał właśnie, żeby wierzący ludzie właśnie nieśli innym nadzieję, zwycięstwo, miłość i mówić im o tym, co Chrystus zrobił już dla nich na krzyżu, że już nic nie trzeba zrobić, że to zostało wykonane, tylko po prostu trzeba uwierzyć, a my jako wierzący ludzie powinniśmy to robić i staramy się.
Amen. I Olek mówił, że fajnie jest mieć dużo czasu na społeczność z Bogiem.
Tak, świat się zatrzymał i teraz możemy mieć super społeczność z Bogiem, bliską.
Także kochani, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Zapraszamy na spotkania, na grupy, to jestem ja, żebyście wiedzieli, kto to mówi. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Pozdrawiamy Was. Piątek i sobota, jutro i pojutrze, nie będzie moich transmisji, dlatego że chciałbym zaprosić Was na konferencję online, która odbywa się właśnie w piątek i w sobotę w Kutnie, właściwie organizowana przez pastora Jurka Przedowskiego z Kutna. Niektórzy z Was bywają na tej konferencji, więc jeszcze dzisiaj prawdopodobnie znajdziecie tutaj na grupie, też na stronie tej facebookowej Kościoła otwartej, znajdziecie linki i zapraszam Was, zachęcam Was do uczestnictwa w tej konferencji. Wystarczy prawdopodobnie kliknąć link, żeby obejrzeć wykłady. Chyba zaczyna się to w piątek o 18, ale te wszystkie informacje znajdą się tutaj. Więc zapraszam Was. No i oczywiście w niedzielę zapraszam Was na transmisję nabożeństwa o 11 na naszej grupie facebookowej i też na YouTubie. Kochani, pamiętajcie, przybytek jest symbolem, pokazuje, jest obrazem tego, że Bóg chce mieszkać w tobie, że Bóg chce mieszkać pośród ludzi. On chce mieć z tobą żywą relację. Wołaj o to, szukaj tego, bądź z Nim, a tymczasem trzymajcie się dobrze. Więc do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa.